Cześć, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, chciałbym złożyć Wam wszystkim zdrowych, radosnych, spokojnych świąt w gronie rodzinnym. Byście naprawdę nacieszyli się byciem razem w spokoju, pośmiali się ze wszystkiego i byście naprawdę docenili te wolne dni od pracy. To jest naprawdę coś niesamowitego. Słuchajcie, e, ja sam dzisiaj przyjechałem e, do pracy po tym, jak poszedłem poświęcić jajeczka i wróciłem do domu. E, Zjedliśmy e, jakieś tam śniadanko i przyjechałem tutaj skontrolować, czy wszystko się dobrze dzieje i czy wszystko jest w porządku w pracy. Słuchajcie, e, okazuje się, że po wczorajszej burzy, która przeszła w Lublinie, naprawdę piękna burza z deszczem, z piorunami, spadek ciśnienia taki jak ta lala. Na Facebooku pokazywałem, jak moje zebry tutaj tańczą w sklepie i jak się tutaj szykują do jakiegokolwiek tarła. I nareszcie się doczekałem. Słuchajcie, w tej grocie samczyk opiekuje się już ikrą. Zaraz wam to pokażę. Pokaż ikrę. O, zobaczcie, tam pod pyszczkiem e, trzyma jajeczka. O, pod płetewką widać. O, teraz jest. Jest sporo tych jajeczek. Słuchajcie, ja myślę, że jest koło piętnastu sztuk jajek zebry. A to jak na zebrę jest bardzo dużo. O, widzicie? To jest właśnie to, co tygrysy lubią najbardziej. Słuchajcie, ee, nie będę go bardzo denerwował, bo widok jest naprawdę przedni i uwielbiam patrzeć, jak takie gatunki jak zebra ee, rozmnażają się w niewoli. Ee, I chciałbym, żeby wszystkich was, obojętnie jaki gatunek, cieszył tak bardzo e, jak mnie akwarystyka po czterdziestu dwóch latach. Ja się naprawdę bawię tymi gatunkami, bawię się tym, że mogę i jestem w stanie rozmnożyć ryby tylko przez to, że zapewniam im komfort bytowy. To jest naprawdę coś niesamowitego. Słuchajcie, na dole pod, konstru- pod konstrukcją jest samiczka. Słuchajcie, ja spróbuję to e, wam pokazać, bo zobaczcie, samiczka ma pusty brzuszek, jest wręcz taka zapadnięta. Chociaż to kawał baby jest. Brzuszek jest pusty, no ale słuchajcie, piętnaście e, jajeczek e, to sporo. Obok jest, e, proszę bardzo, druga e, młoda samiczka. Więc e, mam nadzieję, że coś tutaj jeszcze będzie. Słuchajcie, kolejna samica. I na górze jest kolejna samiczka. Tutaj jest e, samczyk. Widać e, z boku wąsy i słuchajcie, ten pierwszy promień płetwy piersiowej, zobaczcie, obrośnięty. Widać, że to jest samczor jak sto pięćdziesiąt, a dorosłe samice, o proszę bardzo. Zero tego włoska na, e, na płetwie, e, pierwszym promieniu płetwy piersiowej i widać, że to jest stuprocentowa samica jak sto pięćdziesiąt. W tym akwarium mam dwa samce i reszta same baby. Eee, dlaczego dwa? Tak jak wszystkim wam powtarzam, jeden samiec alfa napędza resztę do tarła. Bo beta czasami walcząc z alfą napędza go do tego, żeby rozmnożyć się. I to właśnie dzisiaj mamy. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin. Jeszcze raz wszystkim serdecznie życzę spokojnych, wesołych świąt. Do usłyszenia.